Cześć, dzień dobry, Kuba Dobroszek, miesięcznik My Company Polska. Witam z naszego wyjazdowego studia nagraniowego we Wrocławiu. A dziś w naszym studiu żadne kiszenie ogóra, tylko pełnokrwista rozmowa o biznesie, ponieważ jest ze mną Bartosz Jurga z Kiszonych Specjałów.
Cześć, miło mi.
E, czym są kiszone specjały? Może e, opowiedz najpierw historię marki, historię firmy, bo tutaj przed, e, przed rozmową trochę już ją przybliżałeś i jest dosyć ciekawa.
Dobra, Kiszone Specjały są marką rodzinną, gdzie produkujemy różne fermentowane rzeczy na Dolnym Śląsku, w górze, na północy Dolnego Śląska. Historia sięga dziadka jeszcze, który kisił kapuchę i miał sady i tato z bratem założyli hurtownię owoców i warzyw, przy której produkowali kapustę i ogórki według receptury dziadka. I po około gdzieś trzydziestu latach zrobili też soki z buraków i z kapusty i z ogórków kiszonych i oni je dystrybuowali tak w okolicy swojej do pięćdziesięciu kilometrów do sklepów i tato mówi w pewnym momencie do mnie, ja byłem programistą, ty potrafisz w internety i w komputer, weź zrób sklep internetowy, e, produkty mamy dobre, mama ma czas po godzinach e, bycia nauczycielką, więc po czternastej może pakować paczki, a w domu mają duży garaż rodzice, więc tam będzie nasz magazyn. <laughs> I wyszło, że wystartowaliśmy jako startup z garażu. I na początku mieliśmy kapustę, ogórki, buraki i jeszcze jedną kiszonkę i sześć różnych soków skiszonych warzyw.
Mhm.
I taki był start. I to był tylko sklep internetowy wtedy, który pełnił rolę dystrybutora, bo marka była wtedy firmy taty, ale w rok to się rozwinęło na tyle, że oni musieliby z bratem podjąć decyzję, czy iść bardziej w produkcję i rozbudowywać tą gałąź. I tato chciał, brat nie chciał, więc się rozstali. Tato otworzył swoją produkcję razem ze mną w stu procentach już tylko produkcja kiszonek bez dystrybucji, bez hurtowni. No i wtedy stworzyliśmy markę Kiszonych Specjałów na produkty już.
Mhm. I jak wygląda w tym momencie wasza oferta? Przede wszystkim są to kiszonki, czy przede wszystkim są to soki?
Przede wszystkim więcej mamy kiszonek, ale bardziej się sprzedają soki, czyli zakwasy z buraka, kapusty i kombucha.
Mhm. Z czego to wynika twoim zdaniem? To jest jakby efekt tego naturalnego zwrotu, zwłaszcza młodego pokolenia ku jakimś takim zdrowym produktom, też ku lokalnym produktom, czy, czy inaczej to zmapowaliście?
Mm, to była nasza strategia, szczerze mówiąc, że przygotowaliśmy się od początku na większą produkcję, mamy do tego sprzęt yy, zakwasów i wynika to z tego też, że ludzie nauczyli się pić zakwas z buraka na odporność jako shot taki przed śniadaniem rano.
Mhm.
W nawyk to im weszło wielu osobom, na anemię na przykład między innymi.
I kiszonki, no ich dużo nie zjemy, nie?
Mhm.
Generalnie dorzucamy sobie trochę do obiadu, więc po prostu fokus na to postawiliśmy.
Mhm. I na czym polega wasz największy wyróżnik? Bo ja trochę nie znam się na tego typu produktach, ale w momencie, kiedy słyszę, że sfermentowane, a ty użyłeś takiego słowa na początku, to z automatu mi się włącza taka lampka, że sfermentowane to niekoniecznie dobre. Przynajmniej tak zawsze mama mówiła, jak byłem mały, że to już się fermentuje, tego nie jedz. A tutaj właśnie wy polegacie na tym procesie fermentacji.
No tak, bo to zależy co, jak na przykład sok pomarańczowy fermentuje, to już tam się pojawiają niezdrowe rzeczy i często w produktach, które były wcześniej zapasteryzowane, jeśli one zaczynają fermentować, to nie jest dobry objaw. A tutaj my celowo tak jakby rozpoczynamy ten proces psucia warzyw, czyli fermentacji, bo wtedy pojawiają się w nich zdrowe bakterie kwasu mlekowego i te mniej zdrowe składniki typu cukier są redukowane w trakcie fermentacji. Powstają właśnie kwasy zdrowsze, witaminy. I na przestrzeni tych pięciu lat, jak to prowadzimy, ja sam się co chwilę uczę i odkrywam, ile prozdrowotnych właściwości mają te produkty.
Mhm.
Więc ja na początku w ogóle tego nie wiedziałem. Wiedziałem tylko, że mało w sklepach jest soków z kiszonych buraków i kapusty i tak tato też to wiedział i mnie przez to przekonał, bo mówi, popatrz, tego jest mało, to coraz więcej wychodzi artykułów od dietetyków na różnych blogach, że to pomaga na anemię, pomaga na odchudzanie, na jakieś tam trawienie i inne rzeczy, na odporność, więc jest perspektywiczny temat. No i pół roku później przyszła pandemia.
Mhm.
<laughs> A pandemia sprawiła, że
Ale to wtedy wam mógł wyskoczyć sklep internetowy, bo mnóstwo e-commerce'ów w pandemii wyskoczyło. Właśnie ludzie zamawiali hurtowo przez internet, więc to był dobry moment, żeby właśnie tego typu produkty zakochać w nich trochę ludzi.
no dokładnie nam się to skleiło idealnie, że mm, w lutym wystartował sklep internetowy, a w marcu przyszła w Polsce pandemia, więc y, akurat taka wręcz wtedy była delikatna klęska urodzaju, bo ludzie zaczęli zamawiać dużo, a my nie byliśmy na to przygotowani jeszcze.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale największy plus tego wszystkiego, że media masowe zaczęły ogłaszać kiszonki, w sensie rozmawiać o kiszonkach jako coś na odporność i na zdrowie.
Mhm.
Więc ludzie się zaczęli edukować i uświadamiać.
No właśnie ludzie zaczęli się uświadamiać, edukować. Też ten zwrot ku zdrowemu trybu życiu sprawił, że też producenci oferują coraz więcej różnych produktów, są, są diety, są nawet influencerzy, którzy bazują na, na tego typu rzeczach. I jak dużym wyzwaniem jest właśnie budowanie mm, świadomości wokół swojej marki w tej dobie powszechności, w tej dobie dużej konkurencji, w dobie, jak ty to ująłeś na początku, internetów.
Jest sporym wyzwaniem i wymaga dużo kreatywności i systematyczności. Właśnie to, co u nas zagryzło, to, że postanowiliśmy na social media jako kanał dotarcia do klientów.
Mhm.
Akurat mi to leżało najbardziej i taki mamy podział, jak mówiłem, że tato zajmuje się produkcją, mama zajmuje się logistyką, pilnuje tego, żeby zamówienia docierały do klientów, a ja odpowiadam za to, żeby zamówienia były i żeby ludzie poznawali markę. I ja wcześniej się trochę interesowałem marketingiem, będąc tym programistą i startupami i podobały mi się takie marki, takie startupy, które miały taką fajną komunikację, jakieś fajne filmiki, posty i postanowiłem to zrobić z kiszonkami, a w internecie wtedy kiszonek było mało.
Mhm.
I w pewnym momencie się zorientowałem też, jak nam spadły zasięgi z takich graficznych kontentów, że mm, filmiki wchodzą teraz bardziej. No i ja po prostu siebie nagrywam i opowiadam rzeczy, tam trochę palę głupa, <laughs> sobie żartujemy. Społeczność, już mamy ponad sto osiemdziesiąt tysięcy osób nas obserwuje we wszystkich, na wszystkich platformach. Więc jest to wyzwanie, ale to jest fajna zabawa w sumie.
Mhm. Rozumiem, że można was kupić w całej Polsce.
Tak, można kupić w całej Polsce w sklepach ze zdrową żywnością mm, albo innych spożywczych yy, i przez internet zamówić na kiszone specjały kropka p l oraz za granicą też, ale strona nie jest przetłumaczona na polski, więc na inne języki, więc Polacy głównie z zagranicy kupują.
Mhm. Mhm. Czasami się pojawiają takie trendy. Wiele lat temu super popularna była bubble tea, wszyscy to pili na potęgę. Teraz taki pik popularności przeżywa na przykład matcha. Czy twoim zdaniem właśnie na przykład soki oparte na tych kiszonkach, takie kiszone soki mogą wkrótce stać się takim mega popularnym właśnie napojem, czy to wśród młodego pokolenia, czy może nawet starszego?
Kiszone soki, trudny temat mi się wydaje, żeby zyskały taką popularność, bo one nie są aż tak bardzo łagodne w piciu, w smaku. To jest,
Ale są kolorowe, więc dobrze wyglądają na Instagramie.
to prawda.
I jest to jak też jakiś taki efekt bycia... Przecież nie jest to kolejny jakby taki napój, który wszyscy piją, tylko też daje ci, mam wrażenie, poczucie takiej trochę, w cudzysłowie, elitarności.
Trochę tak i są już takie filmiki na TikTokach, które zyskują duże zasięgi, gdzie, nie wiem, dziewczyna mówi, że moja poranna rutyna po trzydziestce to, że zawsze piję zakwas i dlatego ma piękną skórę, włosy i nie choruje. Więc to trochę się przebija, aczkolwiek wydaje mi się, że jednak, żeby to było takim fancy napojem, mm, matcha faktycznie to teraz ma i bubble tea było, to musi być takie przyjemniejsze w smaku. No i kombucha tutaj się przebija.
Kombucha, mhm, też.
Kombucha się przebija i wydaje mi się, że ona w Polsce jeszcze aż tak bardzo popularna i znana nie jest. W tych krajach zachodnich, w Stanach to z tego co wiem, świrują na jej punkcie i są sklepy, gdzie cała lodówka, sześć różnych firm, marek kombuczy tam jest i ludzie sobie wybierają i ceny też są kosmiczne. Więc do Polski myślę, że to wchodzi powoli.
Mhm. Wystawię ci teraz piłkę do pustej bramki. Nie próbowałem nigdy żadnego kiszonego specjału.
<laughs> Tak się składa, że mam tutaj dla ciebie jeden. I chętnie wykorzystam tą akcję.
Okej, co, co będziemy próbować?
Będziemy próbowali kombuczę o smaku mięta cytryna.
Kombuchę. Okej. Fresh, fresh Kiss.
Tak, a piłeś jakąś kombuczę?
Yy, chyba nie.
Że sobie tutaj tak odłożę.
W ogóle żadnej?
Wydaje mi się, że, że mogłem, chociaż może gdzieś tam kiedyś.
Ale wiesz, co to jest?
Coś z herbatą.
Tak. <clears throat> Kombucha to fermentowana herbata. Do niej trzeba dodać trochę cukru, żeby fermentacja ruszyła i jest niezbędny taki grzybek japoński SCOBY, który jest kulturami drożdży i bakterii i tutaj właśnie, żeby ta kombucha stała się kombuczą, żeby ta herbata stała się kombuczą w odpowiedniej temperaturze, te właśnie wszystkie składniki razem muszą być w odpowie- przez odpowiedni czas fermentowane.
Mhm.
I potem można dodać różne dodatki, to tutaj akurat jest dodatek mięty i cytryny.
Okej. Jak się we Wrocławiu znosi toast?
Zdrówko! <laughs>
Zdrówko. Powiem tak, nie lubię mięty, ale tutaj yy, spoko to smakuje, naprawdę.
Mhm.
I nie zostało mi zapłacone za to, żeby tak powiedzieć.
<laughs> Kurczę, to mogłem wziąć inny smak, bo jest jeszcze malina, róża, e, matcha właśnie, mango klasyczna i mięta cytryna. Czyli wylo-
Który jest teraz taki najpopularniejszy, najbardziej schodzi?
Latem ten, mięta cytryna, bo to taki lemoniadowy smak ma.
Mhm. A do drinków można dodawać, czy nie praktykuje się?
Można, można. Nie próbowałem jeszcze, bo ostatnio odchodzę od alkoholu i raczej tutaj w komunikacji próbujemy e, ludzi do zdrowego stylu życia przekonywać. Alkohol niestety nie jest zdrowy. Hmm, chyba że mówisz o niealkoholowych drinkach, to, to wtedy tak. Ale jeden barman, kiedyś się przejechałem po beach barach we Wrocławiu, żeby zaproponować im kombuczę, żeby sprzedawali.
Mhm.
I jeden barman krzyknął gdzieś tam z końca, jak zobaczył, że to z tequilą będzie pasowało. <laughs> No, ciekawe, ciekawe.
No, ciekawe by to było. Dobrze, to standardowe pytanie dla founderów i dla startupowców na zakończenie. Co macie na roadmapie na najbliższe miesiące? Jak będzie postępowała ta kiszona ekspansja kiszonych specjałów?
Oj, to jest trudny temat, bo stoimy w takim momencie, gdzie kończą nam się możliwości produkcyjne. Mm, tak, jesteśmy przed decyzją, czy zbudować duży zakład, czy dobudować trochę mniejszy, czy wtedy robić produkcję razem z dystrybucją w jednym lokalu, bo w tym momencie są osobno.
Czyli nowy zakład.
Jeden lokal mamy własny, drugi mamy wynajmowany, ten y, dystrybucyjny. No i to są takie strategiczne decyzje wymagające inwestycji.
No właśnie, bootstrapujecie się, czy szukacie zewnętrznych inwestorów?
E,
Czy nie możesz powiedzieć? <laughs>
e, nie szukaliśmy, ale mamy rozmowę w tym momencie z jednym funduszem.
Mhm.
Co z tego wyniknie, to jeszcze nie wiem, yy, aczkolwiek Właśnie przed nami jest decyzja, czy chcemy lecieć na grubo i agresywnie, czy z własnymi siłami trochę wolniej.
Mhm. No, trudna decyzja, bo i taka ścieżka ma swoje plusy i, i minusy, i taka druga też.
Właśnie, no, ja wiesz, wywodząc się z I T, z programowania, to tam, żeby skalować, to jest potrzebny jedno biurko, jeden programista i doklikany serwis na Amazonie na przykład, nie?
Mhm.
A tutaj niestety ścian nie przesuniemy i musimy to rozkminić, jak to zrobić. No i działamy sobie jakoś, no ale to są akurat spoko problemy, takie, takie lubię.
Każdy startup chciałby mieć takie problemy.
No.
Także no, kiszone specjały ja polecam ze swojej strony. Tobie, Bartosz, bardzo dziękuję za rozmowę i będziemy na pewno śledzić dalszy rozwój.
<laughs> Dzięki również.